Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Maryjo, w ten wieczór klękamy przed Tobą, przynosząc Ci nasze życie, nasze serca, wszystkie nasze sprawy, wszystko to, czym jesteśmy. W ten dzisiejszy wieczór pragniemy przez Twoje ręce dobremu Bogu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, powierzyć nas samych, nasze rodziny, naszych bliskich. Chcemy Ci powierzyć wszystkie trudne sprawy naszego życia, wszystko to, co może w naszym życiu się poplątało, wszystko to, z czym może nie dajemy sobie rady. Dzisiaj tu przed Tobą chcemy to złożyć przed tronem Bożym, przez Twoje ręce, bo ufamy Twojemu pośrednictwu, ufamy Twojej matczynej opiece, ufamy Twojemu matczynemu za nas wstawiennictwu. I dlatego z ufnością w ten wieczór jesteśmy tutaj przed Tobą, w pełnym zaufaniu, w pełnej świadomości tego, że jeśli potrafimy oddać przez Twoje ręce wszystko Bogu, to wszystko będzie dobrze. To wszystko zostanie pobłogosławione i przemienione, nawet te najtrudniejsze sprawy. A więc w ten wieczór przez Twoje ręce wszystko oddajemy Bogu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Amen.
Błogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.